1 sierpnia w Trzebieskiej Marinie zacumowały jachty biorące udział w wyścigach The Tall Ship Races. To niezwykłe wydarzenie bez wątpienia na stałe zapisze się na kartach historii tej przystani i samej miejscowości. Do trzebieskiego portu przypłynęło kilkanaście jednostek, wśród których był flagowy żaglowiec miasta Gdańsk, generał Zaruski.
Całość załogi to jest 25 osób, z tego 20 jest tych traineesów, co mieszkają w kubryku i właśnie obsługują ten statek. To jest bardzo specyficzny jacht, bardzo istotny tutaj wśród tych wszystkich jachtów polskich, bo to jest ostatni drewniany tego typu jacht, który został zamówiony przed wojną przez Mariusza Zaruskiego, generała Mariusza Zaruskiego. Zamówił 10 takich jednostek, mając na uwadze rozwój, prawda, wychowania morskiego, jak to kiedyś się nazywało, co teraz nazywamy sea trainingiem. No ale przed wojną był jeden gotowy, no i właśnie to jest ta jednostka, którą niedawno miasto Gdańsk odbudowało ten statek.
Załogę generała Zaruskiego stanowią młode osoby między 15 a 25 rokiem życia. Rejs, jednym z najstarszych czynnych polskich żaglowców, do łatwych nie należał. Jednostka jest bowiem częściowo wyposażona w archaiczne jak na obecne czasy urządzenia. Jednak stare morskie tradycje okazały się niezawodne, a sam rejs przyniósł załodze zwycięstwo.
Rywalizacja jest na wysokim poziomie, wszyscy chcą wygrać, co jest moim zdaniem super, ale ponadto postoje w portach i wymiana załóg, spotkanie się z nowymi ludźmi jest naprawdę cudowna. No i to, że możemy poznać inne kultury, szczególnie w Finlandii kultura sauny.
No ja się pod tym podpisuję, były fajne emocje, dobre warunki żeglarskie, sporo popływaliśmy. No i przede wszystkim wygraliśmy, więc jesteśmy zadowoleni.
W klasie B, to jest klasa keczów gaflowych, czyli takich statków jak nasz, startowało 12 jachtów, no i wśród tych 12 jednostek jesteśmy pierwsi.
Punktualnie o godzinie 17 czas zatrzymał się na minutę. Zawyły miejskie syreny, a po chwili również syreny statków, by oddać hołd bohaterom Powstania Warszawskiego. W ten symboliczny sposób upamiętniono 80. rocznicę tragicznych wydarzeń, które stały się symbolem walki o wolną Polskę. Port żeglarski w Trzebieży ma ogromny potencjał. O przywrócenie dobrej marki wśród tego typu obiektów w Polsce stara się od 15 lat kapitan Radosław Pawlik.
Jesteśmy dużym portem, największym portem na Zalewie Szczecińskim i mamy naprawdę duże możliwości. Obsługujemy wszelkiego rodzaju ruch, począwszy od jednostek rybackich, handlowych, specjalistycznych, jak również i tych sportowych. Mamy odpowiednie tory podejściowe, odpowiednie zanurzenia w porcie i właśnie dzisiaj obsługujemy przede wszystkim te jednostki sportowe, które są dla nas taką wisienką na torcie.
Każdego roku, zwłaszcza w okresie letnim, w trzebieskim porcie cumuje niezliczona ilość jachtów i łodzi motorowych, ale są to zazwyczaj krótkie postoje dla uzupełnienia zapasów, w tym wody pitnej, żywności czy paliwa.
By zatrzymać jednostki na dłużej, niezbędne są inwestycje w infrastrukturę, co niewątpliwie uczyni z tego miejsca przystań przyjazną dla żeglarzy i turystów.
Co by można było zrobić? No myślę, że zaplecze, rozwinąć zaplecze i to nie tylko w samym porcie, jak i w bezpośrednim sąsiedztwie, czyli plaża, czyli drogi dojazdowe, parkingi. Park to jest taki centralny punkt, centralne miejsce miejscowości, gdzie powinno się toczyć życie kulturalne, rozrywkowe. Kiedyś tak było i chciałbym, żeby to wróciło.
Tego dnia do trzebieskiego portu przybyło spore grono zaciekawionych wydarzeniem osób. Wśród wielu jednostek dostrzec można było jednego z najbardziej zasłużonych polskich żaglowców. To oddany po gruntownym remoncie kapitan Głowacki, pod którego żaglami doświadczenie zdobyły całe rzesze żeglarzy.
Kapitan Głowacki to jest łódka, to jest żaglowczyk, który tutaj stąd jest jakby, ale po 15 latach wrócił odbudowany. To jest jego dziewiczy taki sezon po odbudowie.
Wieczorem przy portowym parku rozbrzmiały pieśni żeglarskie, wśród nich najsłynniejsza polska szanta autorstwa nieżyjącego już Jerzego Porębskiego „Gdzie ta keja?”.
Gdzie ta keja, a przy niej ten jacht? Gdzie ta koja wymarzona w snach? Gdzie te wszystkie sznurki od tych szmat? Gdzie ta brama na szeroki świat? Spróbujemy razem. Gdzie ta keja, a przy niej ten jacht? Gdzie ta koja wymarzona w snach? W każdej chwili płynę w taki rejs. Tylko gdzie to jest? Ach, gdzie to jest?
Jednostki zawitały do Trzebieży na dobę. Ich portem docelowym był Szczecin, a dokładnie dwa brzegi Odry. W tym roku w ramach The Tall Ship Races cumuje tam 65 żaglowców z załogami. Łącznie to aż 1600 żeglarzy, którzy mają niebywałą okazję spędzić wakacje pod żaglami, biorąc udział w prestiżowym wyścigu jachtów z całego świata.